Widzę, że znasz tajny kod. Najpierw powiedz mi, czy masz ukończone 18 lat. Chcesz, żebym się rozebrała? Znajdź na stronie InPost informacje o paczkomatach i przekonaj mnie, że wiesz o nich wszystko. Przez ile dni w tygodniu możesz odbierać paczki z paczkomatu? Pierwszy punkt dla ciebie. Widzę, że się czegoś dowiedziałeś. Za dobrze wykonane zadanie, miła nagroda. Chcesz więcej? To powiedz mi, jaka jest maksymalna waga paczki, którą można wysłać paczkomatem. Imponujesz mi. Wiedziałam, że trafiłam na świetnego gracza. Gramy dalej?